HJKO.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
Dzięki, dzięki. Rafał, miły dzień później.
Jesteś najlepszy!
Jesteś super!
I w tym odbiciu taka pustka, kurwa.
Wow, wow, wow! Pobiliśmy kolejny rekord Twitcha. Milion osób na live'ie. Wszyscy stawiamy teraz lajka w górę oraz subskrypcję. No nie wierzę. Marzenia się spełniają. Ale wszyscy zebraliśmy się tutaj
Czy on, kurwa, jest niczym Karol Derpiński, że jak sobie myśli, że jak będzie wmawiał sobie, że jest gwiazdą, że pobije jakieś rekordy, że coś, to że tak się stanie? Manifestuje, no.
dzisiaj w jednym celu. Kto, kogo i gdzie. Tak naprawdę interesuje nas najbardziej to, z kim szpagata zdradzała Tfu!
Czemu on splunął na niego? Nie, powiedział szpagata i stwu. No właśnie, jakby splunął zamiast powiedzieć stew.
Z Historia zdarzeń. Part 1. Jutro wam powiem, z kim szpagata zdradziła Tfu! Nigdy nie zdradziła Tfu. Nigdy, nigdy. Ja kochać Tfu. Czy aby na pewno? Ja kochać pieniądze z Tfu. Nigdy bym tego nie zrobiła. Ja naprawdę kochać, ja pomieć depresję.
Amadeusz, ty w szachy z nami chciałeś grać? Ty już w pierwszym ruchu przegrałeś.
Boże, zwolnij, dziewczyno, ochłoń. Ochłoń. Przecież to nie twoja wina.
I cały świat legł w gruzach!
Usiądź spokojnie, przemyśl to.
Zrobiliśmy z Fagatą dochodzenie. Zadzwoniliśmy.
Jest jeden. I wiem oficjalnie, z kim Fagata zdradzała Stu i zamierzam wam to właśnie powiedzieć. Więc jesteście gotowi? A mianowicie był to Daniel Magical.
Nie. Ej, to było najszybciej obejrzane 7 minut przeze mnie, musicie to przyznać.